Serio, 23 słyszałem. Ale ja dodaję, tutaj czytam i...
Ty miałeś zrobić tą paprykę.
Mogę robić za chwilę. Jeszcze trzeba pogadać? Pokaż. Przeczytaj pierw. Uwaga! Czytamy!
Umowa 2025.
Tak jest. Roku, tak jest. Chodzi o rok.
Daniel Magical z Natalia Magical od 01012025 do 31.12.2025 rok.
Tak.
Wynagrodzenie 10 tysięcy złotych netto miesięcznie.
Ile? Aha, zabierz mu to.
Już. Prezes i pracodawca.
YouTube Magiczna Nati, macie umowę. Proszę, go jest odwrócona. Nie przekrzyczycie mnie! Macie umowę. Umowę macie na TikTok Magiczny Daniel oraz na Instagram Nati Magical. Tam macie również dogłębsze wyjaśnienia Nati Magical Instagram, co mówiła, co jak. Umowa podpisana, widzowie. Nie serio, to jest dla jaj napisane dla TikToka dzisiaj sobie to napisaliśmy.
Kaczorek wpłacił 10 złotych. Pozdrawiam.